Szanowni Państwo, globalne korporacje zohydzają Polakom gotówkę. Jak to robią? Jeden z sieci dostępnych bankomatów zmniejszył limit możliwości jednorazowej wypłaty z 1000 do 800 zł. Szanowni Państwo, oczywiście powiedzmy mały problem, włożę kartę do bankomatu, powtórzę operację trzykrotnie czy czterokrotnie, jeżeli chcę wypłacić większą gotówkę, ale pomyślmy, dlaczego to robią? Jeszcze przecież 5 lat temu, w 2017 roku, można było w ramach jednorazowej transakcji wypłacić około 4 czy 4,5 tysiąca złotych. Teraz tylko 800. Starają się nam zohydzić gotówkę. Ktoś powie, no dobrze, płatność kartą jest prostsza, bezpieczniejsza, szybsza. Owszem, ma wiele zalet. Ja tego nie neguję, sam często płacę kartą. Natomiast gotówka, możliwość obrotu gotówkowego jest gwarantem suwerenności państwa i narodu. Posiadanie własnej waluty i możliwości zapłaty własną walutą w formie gotówkowej, a nie w formie zer czy liczb na kontach cyfrowych. Miejmy świadomość tego, że gotówka jest bardzo istotna. Bardzo istotne jest posiadanie własnej gotówki. Widzimy te działania globalnych koncernów, które chcą również śledzić, co kupujemy, gdzie kupujemy, ile pieniędzy wydajemy, w jakim rejonie, można powiedzieć, działamy. To wszystko są dane, które są również bardzo cenne, ponieważ potrafią sprofilować. Wiele globalnych koncernów czy marek potrafi zapłacić ogromne pieniądze za to, żeby dostać dane danych użytkowników. Banki powinny chronić te dane, ale wiemy, jak to w praktyce bywa i w praktyce na czyich usługach stoi bankowa finansjera. Brońmy polskiej gotówki. Konfederacja jako jedyna gwarantuje, że w Polsce zawsze będzie złotówka, polska złotówka i obronimy Polskę gotówkową.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość. Konfederacja, Wolność i Niepodległość.